Jasne, a jeśli chodzi o zadania gramatyczne, pojawiły się jakieś cięższe czasy, może czas zaprzeszły?
Nie, nie było nic trudnego z gramatyki.
Na poziomie egzaminu ósmoklasisty w zasadzie.
Absolutnie, myślę, że <laughs> tutaj nic nie było zaskoczeniem.
Problem jest taki, że ja nie znam czasów, tylko bardziej ich używam.
Takiego nie było problemu.
Okej.
Nic nie zaskoczyło.
Dobra, to w ramach w sumie uczniów z języka angielskiego, ale niemieckiego też zapraszamy. Mamy też taką mini maturkę. Trzy pytania, ale spoko.
Ale z angielskiego?
Może tych z niemieckiego spytacie.
Wybierz poprawną odpowiedź. He didn't come to the party.
W sensie, ja nie widzę tych odpowiedzi.
No. Didn't, does, did, wasn't.
Didn't he?
C, did, did, did.
Finalna odpowiedź.
No tak.
Tak.
Did he?
Didn't he?
Czy jest to finalna odpowiedź? The wasn't.
Did he?
Jest ona prawidłowa, dobra. Która forma jest poprawna? I'm looking forward. A. To see you next week. B. Seeing you next week. C. To seeing you next week. I D. See.
Seeing you next week. Odpowiedź C.
To see you.
See.
Ing.
Po prostu to see.
No to see.
To see.
No i tutaj niestety To seeing.
See.
Ajajaj.
Did he.
To jeszcze się okaże, że nie znam tej matury.